Witaj, przyjacielu. <clears throat> Chyba ostatnia, ale tak do końca nie jestem pewien. Książka o Conradzie. Stefan Zabierowski, Polska misja Conrada. No. Występuje tu też pan Rettinger. No. Może końcówkę rzucającą rys na temat osobowości. Conrad starał się uprawiać polską politykę. Zapewne robił to niejednokrotnie w sposób anachroniczny, naiwny, ale jakże wzniosły i szlachetny. Działał bowiem bez wiary w skuteczność swoich poczynań, ale z głębokim przeświadczeniem, że działać należy. I tym większa była jego radość, kiedy się okazało, że poczynania te nie były daremne, a Polska odzyskała niepodległość. Conrad jednak, o czym należy pamiętać, bywał politykiem jedynie w tekstach nieliterackich lub co najwyżej paraliterackich i w nich uprawiał polską politykę. Natomiast w dziełach literackich o polityce polskiej prawie nigdy wprost nie pisał, podejmując w nich zagadnienia egzystencjonalne, ogólnoludzkie. T. Conrad. Conrad to jest autor, który wart jest czytania. Miłego dnia, miłych lektur.